Siemanero, siemanero, słuchajcie, spotkałam się z wami wczoraj w grze w Robloxa. Zobaczcie, jak my tutaj tańczymy, zobaczcie, ilu jest ludzi. Ej, było totalnie fantastycznie. Dobra, słuchajcie, wybieramy sobie jakiś fajny taniec, jumping and dance. Wow, zabawa, zabawa. Ej, człowiek kaktus. Powiem szczerze, Alan, że tym człowiekiem kaktusem to mnie po prostu zabiłeś. To jest po prostu tak totalna stylizacja. stylizacja. Ty jesteś jeszcze w ogóle kaktusem na motorku, więc po prostu totalny hardcore. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Pozdrawiam Malikot, Crazy Zosię. Kto tam jeszcze jest? Przyjaciele. Nela Era? Nela Era również. Kurde, było tyle osób, że masakra. Dlatego słuchajcie, powycinałam sobie różne kawałki, bo na każdym kawałku jest kto inny, więc lecimy! Wow, jumping, wow, ale huśtawa, oh my god, o, zaskoczyłam. Kupujemy dom? Kupujmy, jak dla mnie spoko, tylko nie wiem, czy te domy to trzeba mieć jakiś hajs tutaj w tej grze, czy jak to się kupuje ten dom? Dobra, huśtamy się dalej. Nie mam hajsu, huśtam się dalej. Albo może do jakiegoś basenu. Jedziemy furą! Wbijamy. O, człowiek kaktus na motorku wbił, Alan wbił do nas. Wow, jedziemy, jedziemy. Mój wóz ma cztery koła. Cztery koła ma mój wóz. A gdyby nie te koła, nie byłby mój wóz. Tak jak to śpiewał ostatnio Paweł Malinowski na odcinku. Dobra, gdzie my jedziemy? Kurde, dobrze, że to nie ja kieruję, bo ja nie znam tej okolicy. Gdzie my lecimy? Puch! O matko. Czekajcie. Jesteśmy chyba pod jakimś domem. Wow, człowiek kaktus na motorku leci dalej. Elo. Ty, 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 ty. O, ej, dom, którego nie było, teraz jest. Wow! Dobra, lecimy na górę. Aaaa! Spadłam. Jeszcze raz, dawaj. Go, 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 go. Tup, tup, tup. Ej, chyba mam jakiś problem. Kurde, nie mogę się ruszyć. Ej, coś mi się przycięło. O matko, nie miałam kawałka włosów. Dawaj, dawaj. Nie, udało się, mistrzostwo. Wow, ale tu jest fajnie. Ej, czyj to jest dom? Napiszcie mi, czy to jest dom któregoś z was? Czy to jest, że tak powiem, ogólnodostępny dom? Jaki salon! Ej, chcę tu zamieszkać. Wow! Ej, jakaś ziomalka usiadła mi na plecach. Ej, kurde, biegam sobie z ziomem na plecach. Raczej z ziomalką. Ej, nieźle. Mała chwila odpoczynku. No dobra, co my tu będziemy robić? Co będziemy oglądać, oglądać telewizor? Focia poleciała. Słuchajcie, przez cały odcinek robiłam wam zdjęcia. Cały, cały odcinek robiłam wam fotki. Dobra, lecimy. Powiem wam, że trochę ten czat mnie wybija tutaj. Ale okej, następnym razem chyba sobie go wyłączymy i pójdziemy do jakiejś innej gry. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Co my tu... O Jezu! Skoczyła mi na plecy, wyskoczyła z nich. Okej.
Co my tu mamy? O, kaktusik Alan usiadł za mną. Chyba jakaś sweet focia poleciała. Wow, ekstra. Marysia, pozdrawiam Marysię. Słuchajcie, ktoś mnie też prosił, żeby pozdrowić kolegę Antka. Pozdrowić kolegę Antka, chyba Alan. Więc pozdrawiam kolegę Antka. Alan, prosiłeś też, żebym powiedziała U W. U W. Pisałeś to milion razy, więc mówię U W. Dobra. Co my tu robimy? Będziemy tak siedzieć? Jesteśmy takimi lazy ludźmi. Ej, zobaczcie, ile ludzi doszło. Co? Idziemy na basen? No dobra. To dawajcie. Basen, impreza, focia. Oh my god, ile tu jest w ogóle opcji spędzenia czasu. Ej, wow, focia znowu poleciała. Słuchajcie, cały odcinek robiłam wam zdjęcia. Cały odcinek. Ej, napiszcie mi, kto się widzi na miniaturze. Alan, ty nie musisz pisać, bo ciebie widać z daleka. Tak, Alan, powiem U W, powiem U W. Impra na basenie? Pisze się, tylko wiecie co? Nie mamy chyba kostiumów na sobie. Możemy się jakoś przebrać? Czy ja się mogę... O, jakiś ziomo przyleciał. Kurde, jakieś napakowanie z siłowni. Siema, siema, ziomuś. Lecimy. Dawajcie na ten basen, chodźcie już. Jest. W końcu dojechaliśmy. Widzę, że Alan tutaj z tym U W przez cały czas, cały odcinek będzie, będzie pisał. Alan, jesteś gwiazdą tego odcinka, z tym twoim U W. Właśnie najgorsze jest to, że jak odpalam ten czat, to się nim rozpraszam. Ej, zobaczcie, pływamy! Wow, jaka fajna woda. Ej, jaka tu jest zjeżdżalnia. Chyba zaraz muszę na nią wejść. Tak, ktoś się pyta, czy nagrywam. Nagrywam, nagrywam. Właśnie widzicie, cały czas jak zadawaliście pytania, to ja wychodziłam i pisałam czat. Więc chyba następnym razem go po prostu wyłączę i nie będziemy go czytać. Tylko sobie to już ustalimy wcześniej. Znaczy, wiecie, pisanie z wami jest super, tylko że jak mam nagrywać z tego odcinek, to nie wiem, czy tutaj za bardzo się nie wyłączam wtedy. Wow, ale fajnie, jump, jump, jump. Teraz chcę wejść na tą zjeżdżalnię, ja chcę wejść na tą zjeżdżalnię. Dawać mi ją. Wow. I zrobię zjazd. Chcę zjechać. Wow! Zjechałam. Dobra, koniec tego basenu. Ktoś pisze, chodźmy do auta. No to dawajcie mi jakąś fureczkę i lecimy do niej. Ogólnie wiecie co? My tutaj chyba cały odcinek będziemy jeździć samochodem praktycznie. No. Cały odcinek jeżdżenia. Alan wbił na swoim motorku. Aaa, przejechali mnie, kurde, któryś raz z kolei ktoś mnie przejechał. No nie, wypadek. Ej, wypadek, jedźmy do szpitala lepiej. Ej, zobaczcie, oni cały czas po mnie jeżdżą. Cały czas. Dobra, co my tu mamy? O może, jestem w samochodzie, jest ciemno. Ej, w tym samochodzie jest ciemno. Uciekłam <laughs> chyba z niego, cały czas z niego uciekam. Nie, to ktoś inny zwiał, ja tam jestem. Oh my god. Ej, grubo. Ciekawe, czy prowadzi ten samochód ktoś, kto wie, jak prowadzić samochód.
Kasia, dwadzieścia siedem lat, chłopak Oskar. Uuu, lala. Tak, widzę, że o moje U W jest tutaj kłótnia lekka. Ej, walnęliśmy chyba w dom. Albo mi się wydawało, ale wydaje mi się, że rąbnęliśmy w chałupę jakąś. A, jakiś inny samochód! Ej, szybko uciekamy! Dobrze, że ja nie musiałam prowadzić tego samochodu. A jak raz musiałam prowadzić ten samochód, ej, spoko. Znowu wróciliśmy do tego samego domu. Widzę, że Wam się on bardzo podoba. A najlepsze jest to, że jak prowadziłam ten samochód przez chwilę, to znaczy próbowałam go prowadzić, bo, bo mi się nie dało, to po prostu stałam. Co my to mamy? Już powiedziała, tak, już powiedziałam U W. Tak, tak, tak. Pozdrawiam wszystkich. Fatimę, Crazy Zosię, Pikonia? Alena? Alena jakaś? Alanka, Crazy Zosia, tak, tak. Wszystkich, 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 wszystkich pozdrawiam. Ej, napiszcie mi w ogóle komentarze, kto ze mną grał i kim kto był. Banana. Bananę też pozdrawiam. Kurde, no znowu wróciliśmy do tego domu. Cały czas w tym domu. Latamy tylko po tym domu. Widzę, że Wam się spodobał ten metraż. Mi też się bardzo spodobał. Dobra, lecę do basenu. Go do basenu, go do basenu. Impra na basenie, juhu! Widzicie, cały odcinek będziemy na basenie albo w super domu. Jest, ten odcinek jest jakiś prestiżowy. Jesteśmy ekipą, aj słuchajcie, jesteśmy ekipą z Frizem i po prostu jesteśmy w domu Justina Bob... Jesteśmy w domu Justina Biebera i lecimy z imprezką. Swoją drogą, taki dom. Powiem Wam, że gdybym miała taki dom, to bym Was wszystkich tam zaprosiła. Byśmy zrobili grubą imprezę na basenie. Dobra. Cały czas skoki do wody. Wow, wow, byłam chyba pod wodą. Hej. Hejka! Słuchajcie, muszę cały czas wychodzić i wszystkich witać. Tak, siema, siema, siema wszystkim. Buziaki, Marysia, buziaki, buziaki, buziaki. Crazy Zosia się pyta, gdzie jesteśmy, czy co? Nie wiem, o co chodzi. Uuu, światło zgasło. Ej, ktoś tam ten Wolf w ogóle robi cały czas te, jakieś breakdance'y tutaj odchodzą. Ej, kurde. To ja cały czas siedzę w tej wodzie, a wy nawet pod wodą breakdance. No nie, tutaj już jest w ogóle hardcore. Ej, szacun. U W, W, W. <laughs> Alan. Na internecie, wiesz, powiedz. Tak, tak, na internecie powiedziałam już to milion, milion razy. W ogóle może ktoś policzyć, ile ja to razy po- powiedziałam i napisać mi informację. Wow, ej, słuchajcie, tutaj są jumpy, ostre imprezy. Ej, jak on jest fajnie podświetlany. Schowałam się, schowałam się pod wodą, a wy cały czas tańczycie tam. Teraz robimy sweet focie. Napisałam wam, że tak, że chcę tutaj zrobić sweet fotkę. Yy, nie wiem, co robi tutaj człowiek kaktus. On chyba cały czas tańczy w samochodziku, ale przebranie, Alan, za, za przebranie to naprawdę sto punktów. Fotki tu cały czas odchodzą, bo chciałam mieć dużo zdjęć z wami.
W ogóle mi się podobają te wasze skiny. Tu jaka dziewczyna w ogóle w czapeczce, w kapelusiku, w spodenkach krótkich i w bomberce. Tam znowu dziewczyna w dresie z Adidasa czarnym. Ej, kozak. Ej, super wyglądacie. Tu porwane spodnie i myszka na twarzy. Wow, tutaj dziewczyna w bluzie z króliczkiem zielonym. Pięknie, no naprawdę wyglądacie tak kozacko. Naprawdę szacun. Ja muszę popracować chyba nad tym swoim skinem, bo nie jest piękny, aczkolwiek jest i tak lepszy niż był ostatnio. O, tutaj się nagle znalazłam. Powiem Wam, że tutaj to miałam chwilę strachu, bo strasznie się bałam, że po prostu gdzieś zaginęłam i pisałam chyba do Was, że zaginęłam. I ktoś tam pisał, zacięła się, zacięła się. No serio. Szukałam przez cały czas wyjścia, nie mogłam stąd wyjść. A najlepsze, że były tutaj drzwi. O, kocham Twoje filmy. O, super. Dzięki, dzięki. Oglądajcie, oglądajcie filmy, komentujcie, będzie mi bardzo miło. Miło mi, dziękuję. Dzięki, Marysia. Napiszcie mi komentarz. Tak, wiecie, ja tutaj zaczęłam pisać, ale niestety te niektóre słowa nie przechodzą. I niestety na tym czasie one się nie pokazują. O, ale tutaj widzę, że jednak się pokazało. Czasami jest tak, że piszę do, do Was coś, jakąś ważną informację, gdzie jestem, bądź co będziemy robić i nagle ona mi się hashtaguje. Więc o to się denerwuję w tej grze strasznie. Dobra, ja tutaj widzicie, ja tutaj zabrnęłam w jakiś kozi róg. Ja nie wiem, co tutaj się w ogóle działo, gdzie jestem i co tutaj się dzieje. I piszę do Was, że utknęłam gdzieś. Ha, ha, ha. I nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, jak stąd wyjść. Tak, nie wiem, jak stąd wyjść, a na dole drzwi były. Więc szukam drzwi. Zejdź na dół, proszę cię, dziewczyno, zejdź na dół. O, w końcu i tu chyba ogarnę temat. Tak, to są drzwi, wyjdź. O, i takie było utknięcie. O, lodziarnia. I tutaj chyba chciałam się włamać do tego samochodu, ale mi się nie dało. O, jednak jestem. Tak, ja tu weszłam i oni mnie gdzieś, gdzieś z nimi pojechałam i później stwierdziłam, że wyskakuję, bo nie wiem, gdzie wy jesteście. Tutaj jakaś lodziarka mnie porwała. Sprzedaję lody, kto chce lody, tu, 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 tu. Lody, lody dla ochłody. Ej, zobaczcie, jak on w ogóle utknęła. Tak, utknęłam, Flower. Tak. Ktoś mnie tu porywa. Sobie siedzę na jakimś samochodzie, ktoś ma jakiś problem z wjechaniem na górę. O, stwierdziłam, że wyskoczę stąd. Dobra. I nagle wy się tutaj gdzieś znajdziecie. A, wejdę sobie do piekarni. Tak, piekar-, piekarnię tutaj mamy. O, dziewczyny na dechach przyjechały. Siemanko. Ej, ktoś na... Wow, jaka limuzyna tu podjechała. Kurde. Widzę, że nowe postaci doszły. Ej, kozak. No, fureczka niezła. Widzicie, piszę tu, ale fura i niestety, o tutaj jakiś mały wy-, wypadeczek. Oczywiście ktoś po mnie przejechał standardowo. Ej, nieźle. Wow. Tutaj chcę chyba coś z piekarni, chcę coś kupić w piekarni, ale nie ma sprzedającego. Impreza w pieksie. Podoba mi się ta podłoga tutaj, jest bardzo fajna.
Impreza w piekarni, ła, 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 ła. Ty na internecie powiedz do mnie buziaki. Buziaki! Wszystko, co piszecie, to gadam. No powiedz, no mówię. Ej, dobre jest, bo wy mi tam cały czas piszecie, że mi coś powiedziała i ja to mówię. Tylko że dopiero usłyszycie to, to dzisiaj. Więc zawsze spokojnie możecie mi napisać raz. O, Alan nam zniknął. Gdzie jest Alan? Jestem paczką? Ej, nieźle. Jesteśmy paczką, ekipą chyba. Ej, fajne macie te deskorolki i te inne sprzęty. Czemu ja nie mam deskorolki? Ja chcę deskorolkę na tym odcinku! Ej, ja chyba wybieram tutaj środek transportu, czerwona fura. Nie, ja podejdę do tej niebieskiej fury, tak, ja chcę tą niebieską furę. I tutaj chyba miałam problem z odpaleniem jej, albo w ogóle, żeby wejść miałam problem też. Nie wiem, czy to się w końcu udało, bo nie pamiętam. A ja was lubię, a ja, ja ciebie też lubię. Lubię wszystkich was. O, ktoś usiadł sobie z tyłu. Siemanerko, bardzo mi miło. O, wypadeczek? Matko, patrzcie, ile fur tu podjechało. Kurde, jak tu jest ekskluzywnie, tyle samochodów. Co wam powiedzieć, Marysia, na internecie? Tak, już wam napisałam, że nie nagrywam, ale stwierdziłam, że będę nagrywała cały odcinek i będziemy sobie lecieli e, tak klatkami. Różne rzeczy powycinałam, dlatego że w każdej chwili był kto inny i chciałam was pokazać wszystkich. O, człowiek śmietnik? Czy to jest ten człowiek śmietnik, co mi pisał, że jest śmietnikiem? Chyba tak. Do kina, no please, no to chodźcie do kina. Ja nie prowadzę tego samochodu i chyba ja tutaj miałam prowadzić ten samochód, a nie umiałam go w ogóle. O, dobra jest, bo ktoś mi pisze, gdzie Iza, a ja cały czas jestem w środku. I najlepsze jest to, że ja nie umiem odpalić, czy ja jadę? O, ale to chyba ktoś inny prowadzi, bo jeżeli ja bym prowadziła, to byśmy stali. Mielone, mielone, roz-, robię sobie mielone. Amelka, Iza, uuu, serduszko dla was robię. X D, o nie! Chciałabym przeczytać wszystko, ale niektóre tutaj mi mielone. Tak, to jest chyba jakaś piosenka, tak? Czy ktoś w ogóle sobie ją wymyślił, czy to jest czyjaś piosenka fantastyczna? Pa, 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 pa. I do wszystkich, słuchajcie, chciałabym napisać pa, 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 ale wtedy muszę znowu od-, odpalać ten czat. Muszę... O, tutaj już przełączam ekran. A chodzę, jesteście, kończę, pa. I tutaj chyba powoli będziemy się rozstawiać. Wydaje mi się, że tu będzie jakaś słodka foteczka. Tak, tu was poprosiłam, żebyście się ustawili do słodkiej foteczki, którą mam na miniaturce właśnie stąd. Ej, kozak. Ej, super, jakie macie uśmiechnięte minki. Ej, właśnie, bo ja chcia-, chciałam was tutaj pokazywać z każdej strony. Ej, ja w ogóle mam jakiś placek na głowie bez włosów. Dobra, słuchajcie, żegnam się. Adios. Pa!